No nic, to będzie śmieszne, bo Honor Talent.
Nie, plus jest taki, że na pewno nie trafimy na 2 vs 2 versus healerem.
Mówisz czemu? Wszyscy grają DPS-y?
No bo... Nie, bo na skirmishu masz 2 vs 2 DPS, a jak będzie healer, to jest 3 vs 3 automatycznie.
Tak?
Aha.
A to zmienili jakoś tę mechanikę?
No na samym początku tak było i dalej się to trzyma. Jedynie możesz pograć sobie z healerem na 2 vs 2, jak weźmiesz rated.
Aha, no w sumie to ma sens.
Albo jest taki myk, ale nie wiem, jak to działa dokładnie, że koleś się zapisuje jako DPS, a na arenie chyba zmienia speka czy coś takiego, nie wiem.
Dziwne. A powiem ci, stary, mogę disarma mieć, stary, na ten. <laughs> Zajebiste.
Ja myślę, że my powinniśmy pójść do Underbelly. No.
Underbelly musimy po ten, muslimska księżniczką musimy po tego.
Stary, wyglądam jak Aladdin.
Ja wyglądam jak motor, stary.
Stary, patrz na mój miecz Aladyna.
Widzisz? Ja wyglądam jak taki żuk, stary, wiesz?
Poleruj go.
Taki żuk, który rozwija skrzydełkę, tylko <laughs> tymi dymi. No, Aladynie, stary, potrzyj lampę. Citizens of Dalaran.
Idę temu.
Stary, to nie znajduje nam w ogóle aren.
Nie wiem, to zresetuję arenę. Nie, bo czasami wiesz.
Downa dostaję.
Mhm.
Ta, tu za rated są fajne rzeczy jakieś tutaj.
Mhm. Ja muszę dzisiaj zagrać swoje rated, żeby skrzynię dostać.
Rated Arena Victory, Powerful Armor and Weapons. Ale to co, jeden trzeba wygrać?
No tak.
Po jednej arenie 2 vs 2.
Dostajesz fajną skrzynię, no. A im większy masz rating, tym lepszy gear.
Kurde, to ja chcę. A to jest daily czy ten?
To jest tygodniowe. Bo tutaj masz gwarantowaną część. Ej, gdzie ty? Co ty? Gdzie? Na co ty się zapisujesz?
Arena Skirmish.
Skirmish. Czekaj jeszcze raz.
No.
Jak to?
O, widzisz. <coughs> O, stary. Nowa arena, ja nie wiem, co tu robić. Bisma, o Boże.
Wiem, właśnie ty w ogóle nie grałeś tego.
Stary.
O, mamy wpierdol.
Bez mózg Mastery Hunter.
Zrzucisz sapa na tego? Na szamana? Zabijemy Huntera.
Zrzucę sapa na szamana, elo.
Elo. Yo.
Mam nadzieję, że dobre buffy mi pójdą. Nie ten Dalaran.
Też mam nadzieję na dobre.
Citizen of Dalaran. Są ludzie z jakiejś roleplayowej gildii, którzy robią ten roleplay. Ej, bo tu po lewej i po prawej.
Patrz, jaki mam zajebisty mieczyk, ziomek.
Taki mieczek. Chyba skin.
Press. No i skin mam nowy.
Dobra, no nic.
To jest kot. Drugie kolczasty.
Dobra. Żuk to tocz kulkę z gówna. Toczę Slayproxa. <laughs>
O, tak, no. O, żona, dawaj sapa. Sapy go. Okej, teraz ja.
Dobra.
No. Okej, GG.
Wow, leczył się.
O wow, czyli jednak nie GG.
Będziesz żył prawdopodobnie. Albo i nie.
Ło, kurde, ło.
Uważaj, Counter Strike totem cię napierdala!
Counter Strike totem! Ło, umieram. O, żyję. Jeszcze żyję. Dobra, już zaraz nie będę żył. Nie żyję. Umarłem. Ty ich zabijesz. I co to jest Counter Strike totem, stary?
Jest takie coś, mój drogi kolego.
Że jak biję gościa, to on odbija damage cały we mnie, tak?
Tak.
To ja sam siebie najebałem tak, że ty nawet nie masz pojęcia jak.
Tak. Ja sobie zdaję z tego sprawę, ziom.
Tak se napieprzyłem w mordę. Wow, ja to na odpałkach zrobiłem. A to ten totem da się sfokusować?
Tak, leżę na ziemi, stary. Nie, dalej.
Tak, obyś nie żałował tej przeprowadzki, Olsztyn to koszmar. Czemu tak sądzisz? Na razie Olsztyn mi się okazał ze wszystkich stron bardzo pozytywnie. No nieźle, ale się nawaliłem sam. Kill as a team, stary, po prostu.
No.
Wbiłem level, mogę dismantle the horde.
Nice! Odblokuję honor talent. W ogóle wiesz, co jest fajne, że na przykład jak robisz world questy i tak tylko pykniesz jakiegoś kolesia.
CSGO totem, to jest suka totem, stary. <laughs>
CSGO totem. <laughs> Faktycznie, kurwa, Global Offensive Global Offensive na. Kurwa, nie umiem tego słowa.
No, jesteś za bardzo podekscytowany tym, że to robimy.
Global Offensive nas napierdala.
Czy to jest Havok, czy to jest ten...
No, myślisz, jak to jest, jak z kolegą wchodzisz na arenę, to jest fajne.
To jest Havok, nie?
A no, to jest pies. Ale znowu dajesz sapa na szamana, bo ja się go boję.
Jeszcze nie ogarniam tutaj wszystkiego, wiesz jak to jest, nie?
Nie wiem.
Jeszcze, bo ja nie znam jeszcze ludzi, co ich te talenty robią.
To kurwa za kot.
Kot. Psik. Psik. Zamknij się.
Okej. A nie, bo on nas widzi, ziomek. Uważaj.
Dobra, ale niech on se widzi nas, stary. Bo zobacz, co ten debil robi.
Ale on kurwa stoi w miejscu, czekaj. Ale go zestunuję.
O kurde, nie zdążyłem, stary.
Okej. Spoko. O!
No nieźle. Lecą w ciebie.
Wiem.
Dobra, stary.
Zostaw tego Demon Huntera. Ma blura. Ma blura. Zaraz go zabijemy. Teraz. Teraz możemy go zabić.
O kurde, stary. Co on z nami zrobił?
A, to tam szaman. Nie mój.
Dobra, zajebałem.
Hu! Udało się.
Co ja zrobiłem? Ale te areny są jakieś takie rakowe trochę. Czekaj, tego kota muszę ogarnąć.
Ja wiem. Masz tam.
Ty, kocie, ty kurwa szmatowała.
Co jest, kurwa? Ej, moment. Czemu jestem z healerem? A, bo będziemy grać 3 vs 3. O, mamma mia. Dobra, gramy 3 vs 3.
Czemu gramy 3 vs 3?
<laughs> Bo po prostu znalazłem nam healera.
Boże.
Dobra,
Masz gildię? No mam gildię.
daj sapa na... Chcesz dać dobre CC?
Nie. <laughs> Ale spoko.
<laughs> Nie chcę dać dobrego CC. Nie no, wiesz...
Ale spoko, może być.
No to nie wiem.
Mogę na kimś usiąść w sumie.
Myślę, czy że szamana, jakbyśmy tak sobie... Nie wiem, w sumie. Sapuj na początku szamana Echa.
Postaram się.
Bo on może boleć. Okej, nice.
Dobra.
Ja sobie już tutaj wchodzę na niego mocno. Nasz Warlocka.
Dobra, go, go, go.
I na szamana też. Resto. Zastunuję szamana Resto.
Dobra. Ja wchodzę na szamana, wiesz?
Mhm. Dziękuję. Fear. Stunuję szamana. O, a ja widzę, że to...
Co jest? Ale mnie kurde zestunowali? No nieźle.
Counter Strike Totem. Dobra, zrobiłem counter. No, full fear. Okej, spróbuj go.
Zryzykowałem tego typa. Stary, tego gościa się nie da zabić.
Da się, da się.
Gdzie są moje buffy? Dobra, mam polimorfa.
Okej, skopałem mu. Drone.
Zestunowałem gościa. No nie wytrzymię po prostu, ten koleś jest po prostu niemożliwy. Dostaję mocno chyba.
Zrobię tak. Nie, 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 nie.
Na Fira dostałem. Kurde, ale te PvP się porobiło. Nie dostaję w ogóle buffów, stary.
Tutaj mówię, że musimy czekać, aż dostaniesz buffiki, bo inaczej jest GG.
No nie wytrzymię. Tak.
No to zajebiście.
Dobra, dobra, dostał stuna tutaj. Chodź się sfokusujemy na kogoś.
A. O, nice. Poszedł full stun.
Nie żyje. No.
Nice.
Jest! To jebane.
Uff, Boże.
Gdzie są moje buffy?
Jezus Maria. Gdzie są moje buffy, stary? To mój tekst.
No bo ja mam.
Wiesz, co jest fajne? Że ja mam tutaj taki talent, który sprawia, że non-stop mogę napieprzać.
Ale dobry damage. Patrz na ten damage.
Nieźle.
Paralopa. <laughs>
Ja to tam, wiesz, w połowie byłem sfirowany. Czekaj, czemu my idziemy jeszcze raz na ten znowu? Ja nie...
Ale nie, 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 wyjdź, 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 wyjdź.
Leave Arena.
Wyjdź, wyjdź. Arena i leave Q.
Nie będę szedł. Czy słyszałem o reaktywacji Sunwella? Powiem ci, wiesz co, żyłbym z tą świadomością lepiej.
Leave Q.
No, nie wiem.
O, kurwa.
Leave Q?
Nie, chodź, chodź.
No. Żyłbym ze świadomością lepiej, jakbym tego nie wiedział.
Zagramy jeszcze jedną. Ale następnym razem po prostu Leave Arena daję.
Dobra. Nie chcę tutaj grać. Są zbyt ten, wiesz, ja muszę dopiero zrozumieć ludzi, którzy tym grają, bo wiesz, jest tyle klas i każdy ma te honor talenty. Ja na przykład mam tyle spoko, że praktycznie non-stop mam energię przez to, że mam Control is King.
No, no.
Że jak ktoś zostaje silencowany, zestunowany albo spolimorfowany, to zostaje na 3 sekundy adrenaline rush i się stakuje, więc jak im więcej ty stunujesz, tym więcej energii będę miał, będę miał manewrować.
Mhm. No jak kwestia jest taka, stary, że po prostu jest dużo zmian. Na przykład nie słyszałeś o Counter-Strike, to tam bo po prostu jeszcze PvP nie grasz. No i wiesz, a to jest honor talent dla szamana.
No nie, ja w ogóle nawet nie wiedziałem, że coś takiego. No wiem właśnie, to jest to, ja w ogóle honor talentów nie znam.
Stary, szkoda, że nie zobaczysz sobie Demon Huntera. Znaczy może zobaczysz, który leci w powietrze. Na 10 tysięcy metrów do góry.
Brzmi nieciekawie. No teraz też pewnie nie zobaczę, bo słaba klasa.
No. <laughs>
Już nie jest taka dobra, bo dostała nerfa.
A dajmy wszystko. Uważaj tylko na tego szamana. Monka, Boże. Zrobiłem Spirit Link. Rogue nie żyje, Rogue nie żyje, Rogue nie żyje. Okej.
Nasz też koleś nie żyje.
Nie, on będzie żył. Nice.
O, skasowany.
On już nie ma tego. Touch of Karma, możemy go zabić. Jeszcze. Nice.
Dojebani. Leave.
Tak. Ja wiem, że muszę.
A mu się smutno, stary.
Ja wiem, że on lubi, ale.
A nie, przez to, że nam go trafi teraz, zobaczysz.
<laughs> Nie. Nie, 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 nie.
No, pójdziemy jeszcze raz i zobaczysz, że trafi nam gościa na 100%.
Ale to będzie cringe, stary, że tak wiesz, wyszliśmy w niego tak.
No.
No to jest zajebista tam arenka. Ładnie wygląda bardzo. Fajne są te dwie nowe arenki.
Nie, są śliczne, śliczne, śliczne.
Bardzo mi się.
No najbardziej mi się ta podoba, bo patrz.
O Boże.
Patrz, widzisz, kto tam jest?
Teraz będzie.
To ja tam jestem. <laughs>
<laughs> Aslan? Stary, czy tam jak on się nazywał?
Mufasa?
Nie, <laughs> to Mufasa też, ale był ten.
Simba?
Z Narni był ten.
A, z nami? A, ten.
Aslam chyba, czy coś takiego. Aslan? Chyba przez N.
Atlas?
Coś w tym stylu.
Może Atlas?
Atlas Loot.
Atlas Loot. Dobra, uważaj, bo to tak.
Pokaż talenty. Zrób sobie szybko screena, panie.
Masz blinda? Nie wiem, a, masz.
W sumie Deeper Stratagem powinienem wziąć, ale ze mnie debil. Tak, mam.
No to rzucisz blinda na szamana.
Uwaga, widzę cię.
Już nie. Ja nie dotykaj Demon Huntera jeszcze przez chwilę.
No, dostałem tego.
Dobra, rzucaj blinda. Ja ci...
Poszedł blind.
Okay.
Dobra, uciekamy teraz.
Tak, teraz uciekam. Możesz dać sapa? Masz vanish?
Już nie. <laughs> Dobra, dobra, dobra.
Aha, no to pięknie.
Idziemy na nich?
Teraz, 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 teraz na Demon Huntera możemy. Tylko go musimy zestunować. Ale on nie żyje. Oh, fuck.
No kurde, dostałem. Stunowałem gościa.
Nice. Teraz ja chcę przeżyć. Dostunuję go.
Powinienem Deeper Stratagem wziąć, ale ze mnie debil w sumie. Ło, zabił mnie jeszcze, ja pierdzielę.
No debil ściek. No. O kurwa!
No właśnie, stary.
No nie! No chyba kurwa kpisz, ziomuś?
Jebany ty, ja nie wiedziałem, że taką tak szaman ten, bo ja wiesz, tam ja żyję jeszcze Warlords of Draenorowym szamanem, który wiesz, tam jest gównem, ale...
Tak, to jest stary Ascendance. No stary szaman.
O, stary, ci najebie. Ja muszę talent zmienić przede wszystkim.
Stary, no gej taktyka. Ojej. Ojej, prawie się przestraszyłem.
No bijesz go?
No to...
Dobrze.
Stary, niestety jestem feralem. To jest smutne. Ale no tak to działa. <laughs> O, ten jeszcze stąd. Jestem ciekaw, czy będzie kastował heal.
Nie no, idź stary, idź, weź go zabij, bo jeszcze odpali się.
Nie. No gdzie się odpali?
Stary, bo nie wiem, cheatem jakimś ruskim czy co. Ja czekaj, Leave Arena, bo ja potrzebuję ten.
O, stary, ten koleś jaki miał dobry quest.
NH jest bolesny. No właśnie, dopiero się nauczyłem.
Jest.
Note to myself. NH jest bolesny. Wiesz, dlaczego muszę Deeper Stratagem wziąć? Bo i tak będę miał energii w pizdu, a Deeper Stratagem sprawia, że mam 6 combo pointów i używam 6 combo pointów i moje finishery zadają 10% więcej obrażeń. O, jestem po prostu bogiem. Świat top to sobie, sobie. Choć coś czuję, że inne speki są o wiele łatwiejsze niż Outlaw, który teraz musi, wiesz, setupować na zasadzie o buffy.
A to one-shotuje.
Czym on shotuje?
No bo jest zajebisty do PvP, stary. Chociaż nie wiem, jak teraz po tych zmianach, które były, ale tam no. No, ale jest okej. Demon Huntera.
Mhm.
Tylko jak będzie cały zielony, to tak raczej nie. Zresztą wiesz, jak on działa.
Co za Beastmaster? Tak?
A co?
Beastmaster?
Nie.
Lejem? Nie.
Nie mam Huntera.
No, Demon teraz coś dobra. Kurde.
Tak, muszę tutaj.
Tak skasualiłem się PvP, że aż po prostu. Ja muszę jeszcze to poznać, to PvP tutaj. <coughs>
Mhm. Ale że go trafię.
On nas widzi, tak? On widzi nas?
A, nie trafię. Ale jest okej. Okay. Ty jeszcze... W sumie możesz nie. Rzuć blinda na tego drugiego.
Rzuciłem? A nie, nie rzuciłem. A teraz rzuciłem.
Okej, nice. Dobra, on strinketował.
Uwaga, kurwa, on lata!
Wiem, że o tym właśnie mówię.
I co ja teraz muszę robić? Ja spadł.
Leżeć.
No kurde, stary, on nie żyje.
Ale mógłby on umrzeć? Dziękuję. Zrobię ci tyle obrażeń, ile mogę, ale okej, będę żył.
No stary, ja to tutaj zrobię, stary, spokojnie.
Masz full życie, żebyś tego nie zrobił, stary. Ale ja na szczęście ja też mam życie.
Dobra. Q O Z Team. Właśnie on lata, stary, i co on co, klika i on strzela sam do?
Stary, no kurwa, lata.
A on co, dostaje nowej action bar, czy co?
Musimy, wiesz, ale nie, mam specjalną strategię na niego ogólnie, jak on lata.
Stary, przecież ja się schowałem, ale line of sight.
Stary, sadzimy drzewo i jak tu polewa go załatwimy.
Wyląduje? Gdzie nisko.
Tak.
Ale rzeczywiście ten.
Tak chciałem. No. Ile nam jeszcze brakuje?
No to może być nieciekawe.
4 jeszcze wygrane. I co my za to dostaniemy? Mamy do wyboru, czy właśnie dostaniemy skrzynię?
Dostajemy, to wszystko dostajemy.
Badge of Honor.
Skrzynkę, honor plus artifact power.
Skrzynki pewnie kupa.
Olsztyn Gaming Road <laughs> to BlizzCon. Nie, ze mną to nie, ja nie jestem materiałem na Road to BlizzCon. Chciałbym się rozegrać tak konkretnie. Kogo byś chciał w blinda?
Ferala jak tylko wyjdzie, a jak użyję tego, to zabijemy go na stunie. Także od razu wjebujesz mu coś tam bullet between the eyes, coś takiego. Ale mu tam wjada. Pysk.
On jeszcze nie wie.
Nice. O! Stun!
Tam, no.
Artefakt!
A co?
Kurwa, ten Demon Hunter poleciał w kosmos.
A co on robi? To ten Demon Hunter, stary. Nice, ale...
Ja nawet nie mogłem nic zrobić, stary, w tym że to jest takie. <laughs>
No, a czekaj, zrobiłem więcej obrażeń niż wy wszyscy razem wzięci. Wow. No, kurwa, serio?
No bo ja... Nie, no bo ja ci setupowałem, stary, on dostał blind, a ty ten koleś blura nie użył w ogóle.
Tak.
On chyba nawet nie wie, co to znaczy.
Ale to jest chore.
Blur? Taki w filmach?
<laughs>
Opcja graficzna sobie mogę włączyć, czy co? Skillem.
Chore, chore. Nie, ale to jest fajne. Fajne, że jest skirmish PvP, bo tak ten... Znaczy, że jest event PvP, bo tak dużo ludzi sobie... A, co zrobię questika.
No więc no Questa jestem dobrym. Ponoć Demon Hunter jest dobry. Frost Mage ponoć jest taki średniowy. Teraz nie wiem, ja nawet nie wiem, co ich artefaktowe umiejętności robią.
No. To ciekawe.
Znaczy wiem mniej więcej, co robią, tylko nie wiem, co robią ze mną, nie?
Aha.
<coughs> Wiem, że Monkowa, no to wiesz, tam trochę mordę mi tam obija, nie?
No.
Ale... Kogo sapujemy?
Ja to bym...
Kogo będziemy bić?
Rzuć blinda na tego. Albo sapa na maga. Bo on się pokazuje. Sapa na maga. Oj, chuj. Dobra, to otworzę na... Czy chcemy poczekać? Poczekamy chwilę? I tak muszą nas znaleźć. Ja bym poczekał. To czekamy jeszcze 29 sekund.
O kurde, ale dostałem, no to nieźle.
No to zajebiście. Okej, to muszę strinkować. Dobrze, że mnie goni. Okej, jest i bubble jump. Jest i fucking bubble time. Nie bij teraz, bo on wróci mu życie później. Mhm.
No, zestunowałem gościa.
On nie ma już bańki. Oh wow. That was actually fucking pro.
Nie mogę gościa trafić, what the fuck? Stun.
Nie chcesz zobaczyć, jakie obrażenia robi Glacial Spike? Daj mu kastować. No fuck!
Dostał w piździel.
Mogę pozwolić mu kastować.
Frozen masz Ebon Bolta, taką umiejętność większy, silniejszy Frostbolt. O, czekaj, bo się przestraszyłem nawet. Że większy taki Frostbolt? Nie, nie brzmi w ogóle strasznie w takim razie.
Ale Glacial Spike to jest fajna umiejętność.
To wybitny z ciebie gracz, skoro tak podstawowych rzeczy nie wiesz. O, jestem bardzo wybitnym graczem. Jestem zresztą taki trochę zamulony i tak dzisiaj.
Mhm.
Czyli rozumiem, że retardyna trzeba zabić, tak?
Mhm. Znaczy, no. Znaczy tutaj, znaczy problem będzie to, że potem on mu rzuci jak się nazywa? Bopa na Rogue'a, jak sprowadzimy go do low HP.
No to paladyna.
Ale Paladin też ma bańkę. Ogólnie no problem jest taki, że on sobie może rzucić bańkę i wiesz.
No, postaram się zblindować roga.
Ale bopa. O. To jest fajne.
Musisz na niego tworzyć.
Blindować Rogue'a? To jest Bartok?
Jezusie drogi, jest Spartok!
Oni w ogóle wiedzą, co to jest PvP?
To jest dobre pytanie.
Uważaj, stary.
No bo uciekłem.
Dobrze, wybuchnij. Twarz, kurde. Zrytuję go sobie.
Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. On chciał tutaj mi tutaj tak zrobić. Ten mnie tak, to ja go tak.
Dobra, oni oboje nie żyją.
Rozjebani.
Chyba ostatni quest, co? Znaczy ostatnia arena.
Chyba tak. Przydatny jest ten talent na zwiększone leczenie z flaska co do PvP. No właśnie nie wiem, bo on tam trochę zwiększa, ale ja nie wiem, czy te inne nie są przypadkiem nieco lepsze. Elusiveness, Cheat Death. Bo to i tak w PvP ta Crimson Wialka leczy mega mniej. 42%, ale w PvP to jest zredukowane, ja w PvP nie staję 40%. O Jezusie drogi, będą się dotykać te homoseksualne paladyny.
<laughs> No.
Dotyk świętości. I tak dotyka go stary po brzuszku. Dotyk obrony.
Fajne Yeti.
Opluł moda, no. Którego bijemy?
Biało. O wow, to będzie boleć. Ja, to będzie boleć. Albo w sumie poczekaj, poczekaj, przeżyj to, przeżyj to, ja sobie ucieknę. Kurwa, pożegnaj się ze swoim Avengers, coś tam. Nie masz już skrzydełek.
Ło, Jezusie drogi, jak popnął.
Może nie? Oj, oj. Oj, oj. No dobra, będzie miał pół życia. Który tam nie ma tego? A ten nie ma. No dobrze. To teraz tak. Ale będzie boleć. Uważaj na wybuch.
No, ale nie żyje. O, ma bopa.
Nic nawet nie zrobili w tej walce. Uważaj, bo będzie wybuch. Jak mi przykro, że tak się składa, że mam akurat tutaj.
Easy.
Dobra, ja se stanę.
Dobra, questy zrobione.
A, czekaj, te leaf. Zobaczymy ciekawe, co tam mi padnie.
No. Ja tu już jestem ciekaw.
Rozjebani, to co? Żeśmy teraz przegrali, tak? Nie, ani razu.
Ani razu. O, 10-0 w sumie.
75 artefakt poweru, czekaj, bo to badass.
W ogóle ja nie wiem, czemu mi ten artefakt power nie mogę tego przyjąć. O kurna, 33. No nieźle. Ale 1000 podoba.
Ło, 152 artefakt poweru.
Ale to nice, 1300, znaczy 3000 artefaktów dzięki temu w sumie dostałem.
No ja tak samo.
A nawet trochę więcej. A, czekaj, ja się muszę kurde przelogować, bo mi dosłownie...
No spoko to było. <laughs> 10 aren pod rząd wygrali? Retri tak serio słabe? Znaczy, moim zdaniem to oni mieli downa po prostu, <laughs> ale to tylko moje zdanie. Takiego ten Sleprox myślę, że tylko tam pokiwa głową, że się zgadza.
Nie, po prostu byłem dobry.
Nie, oni mieli po prostu downa, no. I odpalali te bańki, widziałeś, jak oni odpalali, stary. Ja wlazłem w tego gościa, stary, ledwo co ten i pyk.
No. Ja muszę zrestartować WoWa i możemy coś porobić, jak masz ochotę. W ogóle robiłeś już ten?
Dobra.